Wieści spod krzesła. Ale Wojtek ma do przekazania bardzo ciekawą informację. Wojtek mieszka na co dzień w Norwegii. Jeździ na trajku. Ale ostatnio trajka zostawiłeś w Polsce, w domu, tutaj na Śląsku. I pojechałeś do Norwegii. I musiałeś, chciałeś, no bo nie miałeś trajka, jeździć na dwóch nartach. Opowiadaj.
Najgorszy dzień, jaki przeżyłem na nartach, to były właśnie te 2 dni ostatnie. Zatęskniłem za trajkiem po pierwszych 2 godzinach.
<laughs>
Dramatyczny dzień. <laughs> Przepraszam, że tak mówię, ale
Ale jest niesamowita różnica pomiędzy obciążeniem i...
nie, no się nie da tego opowiedzieć, nie? Ja musiałem co kurczę 2 godziny iść, siedzieć w knajpie, pić. Ja już rozumiem, dlaczego tyle tych barów jest tam zawsze. I zawsze pełno.
No tak, bo no obciąża dużo, nie? I co? Nogi bez porównania kompletnie.
No ja byłem cały wyczerpany po tych 2 dniach.
Czyli co, zatęskniłeś za luksusem na trajku?
Zatęskniłem za luksusem, tak, za Lexusem, o tak.
O, Lexus, dobrze, niech będzie Lexus. Wojtuś, no kurna petarda, no dobrze.
No niestety.
Czyli może kolejni nieprzekonani zostaną przekonani, że jest różnica w wysiłku, w energii.
Ja się dziwię, że się nie dadzą przekonać.
Nie? Właśnie. Nie? Żeby była jasność, ja mu złotówki nie zapłaciłem za to, co on teraz powiedział.
Nie.
Sam z siebie, bo tak, bo jedziemy na krześle i właśnie opowiada, że był.
To jest moje szczere przeżycia.
Ja mówię, Wojtek, zrobimy film, no bo przecież to jest fajna informacja, nie? Wojtunio, piąterka. <laughs>
A trajk nowy petarda.
Super, nie?
Podwójna petarda.
<laughs> Jeździ jak wścieklica, nie? Dobrze.
No Tomeczku, pozwoli, że jeszcze raz się pozwolę sobie tutaj
Tak, tak, oczywiście, wiesz. Tak, tak. Teraz będziesz troszeczkę jeszcze lepiej.
Teraz już sobie
Tak. Pamiętaj, do przodu bardziej, nie? On troszeczkę wymaga ciut zmiany techniki. Wszystkiego dobrego, pozdrawiamy.